Witam Państwa bardzo serdecznie. To będzie czytanie związane z uczuciami, z miłością, ze związkami, <clears throat> z oczekiwaniem na miłość. Dostałam takie propozycje od Państwa w komentarzach, żeby zrobić takie czytanie. I, że tak powiem, ten pomysł mi się spodobał. Czytanie dla par nie będzie to taki rozkład, jaki robię na prywatne czytania, ponieważ tamten jest trochę szerszy, dlatego że mamy konkretne osoby, konkretne sytuacje. To jest inny rozkład. Tamten jest dużo szerszy i więcej jakby aspektów obejmuje. Jeżeli ktoś by był zainteresowany prywatnym takim rozkładem, to proszę o kontakt na maila mojego. Natomiast to, co teraz zrobię, to będzie najpierw będzie dla par, jak wygląda relacja, a potem jeszcze dołożę karty dla singli, czyli dla osób, które ewentualnie poszukują. Dobrze. Skorpion w miłości w listopadzie. Skorpion. I teraz tak, ty, twój partner. I teraz tak, od razu mówię, że te energie mogą być wymienne. Jeżeli bardziej Wam pasuje, że to jest partner, a to ja, to tak sobie zamieniamy. Ty, twój partner. Co Was łączy? Mocne strony tej relacji, słabe punkty i rezultat. Widać karty, widać. No myślę, że niektórym skorpionom może się średnio układać, to chyba delikatnie powiedziane. I tutaj nawet jest taka myśl o jakimś rozstaniu, albo już przestaje Wam pasować jakaś sytuacja, która Was nie zadowala, Was nie spełnia, nie spełnia Waszych oczekiwań. Karta Króla Mieczy to jest karta osoby, która chce coś, chce coś powiedzieć, chce coś oznajmić, tak bym powinnam powiedzieć. Ma jakieś decyzje prawdopodobnie podjęte, zrobi to chłodno, zrobi to po przemyśleniu, analitycznie. Król Mieczy jest takim Taką osobą, która nie będzie się bawić w emocje, w jakieś przepychanki, nic z tych rzeczy. Oznajmi to, co ma oznajmić, odwróci się i wyjdzie, bo tu mi się już taka karta pokazuje. Teraz tak, w osobie partnera pokazuje mi się cesarzowa. Myślę, że jeżeli wy się, że tak powiem, w związku źle czujecie i chcecie odejść, wasz partner może być rozczarowany, ponieważ tutaj mi się pokazuje, że partnerowi niczego nie brakuje w waszej relacji i jest, stoi na takim stanowisku, że małżeństwo to jest małżeństwo, związek to jest związek, tak ma być. Cesarzowa przedstawia osobę, która dba o rodzinę, dba, dba o związek, jest taka stabilna. Więc raczej tu po waszej stronie byłaby ta chęć jakiegoś oddalenia się. Co was razem trzyma? To jest karta, która mówi o, bardzo często o majątku po prostu, czyli o dobrach materialnych zgromadzonych. Natomiast też dla jednej osoby druga może być bardzo wartościowa, po prostu może być ważna. Natomiast ponieważ tu jest też dom pokazany, więc może to być po prostu wspólny dorobek, wspólny dom, wspólne mieszkanie, tak? Teraz zadziwia mnie trochę, że jako mocna strona jest karta pustelnika, bo to jest karta, która mówi, że możemy się czuć samotnie, ale spodziewam się, że w tym znaczeniu ona oznacza, że w tym znaczeniu ona mówi, że tutaj jest przemyślana sprawa, że wszystko jest przemyślane. Czy wariant taki, że zostajemy razem i żyjemy obok siebie, bo to jest poczucie samotności w związku de facto, ale jest to powiedzmy dla nas korzystniejsze. I lub też przemyślenie tego, jeżeli byśmy mieli się rozstać i jak to zrobić. To jest mocna strona, że umiemy usiąść i na spokojnie to zrobić bez emocji, bo mi się tu pokazuje jednak bezemocjonalne to, już, już tutaj się wypaliło coś. Słaby punkt to może być zdrada lub, bo karta diabła oznacza albo zdradę, albo jakieś nałogi, uzależnienia. Więc myślę, że taki może być też powód. No myślę, że nie wszyscy się będą rozstawać, zdecydowanie nie. To ma trafić tylko do tych, których to dotyczy. No, no jest taka sytuacja, gdzie coś psuje ten związek. Myślę, że to też bardzo mocno wpływa. Karta diabła bardzo mocno wpływa, że tu jest no, jakaś nieuczciwość, jakaś toksyczność, może są właśnie już takie w związku awantury, krzyki. To na pewno nikomu dobrze nie robi, nie, nie służy nikomu, ani jednej, ani drugiej stronie.
Co tutaj jeszcze może być? Jedna z osób, przynajmniej jedna, może się bardzo bać. Bać się zarówno być w związku, czyli bo na przykład partner jest agresywny, albo może się bać rozstania, może się bać, że się to, ta, ten związek rozpadnie. No i w rezultacie mamy rzeczywiście tak, takie odwrócenie się, jak powiedziałam wcześniej, i yy, no taka myśl o odejściu. To jeszcze nie jest karta rozstania, to jest karta, która mówi o tym, że się zastanawiamy, że do, dociera do nas, że czujemy, mm, że ta relacja no już, już nam nie odpowiada, już się wypaliło, już, już nie mam tu co robić. Więc to nie jest jeszcze takie stricte rozstanie, chociaż karta Króla Mieczy może mówić o wizycie u adwokata, więc pokazała mi się na spodzie karta rodziny i karta Królowej Mieczy, to jest karta rozwódki. Niektórzy będą, czyli ci, do których mam trafić, będą, myśle, będą myśleć o rozstaniu. Tak, może być zdrada, bo mi się karta kochanki pokazała. No, wyszła Królowa Mieczy. Ta karta, która mi się przed chwilą pokazała. No ktoś tu może myśleć o rozwodzie. To jest karta rozwódki, to jest karta adwokata, więc rozwódki, bo kobieta, ale to oczywiście, tak jak powiedziałam, w obie strony. Natomiast wasz partner, no tutaj pokazuje się, że emocje tu buzują, bo właściwie nie wie, co ma zrobić. I w tym, w tych siedmiu kielichach, w tej karcie siedmiu kielichów jest właśnie duży wybór i to może być to, co wcześniej powiedziałam, że może być jeszcze inna osoba albo inne osoby, inne kobiety na przykład, tak? Dlaczego pokazała się ta karta pustelnika jako pozytywna? Okej, może być tak, że przemyślicie coś i jakby dacie sobie szansę, żeby zacząć od nowa. To jest też karta, która mówi, że jest ewentualne, ewentualne, powtarzam, rozstanie może być odłożone czy, czy odwołane ze względu na dzieci. Tak, tu jest kobieta w ukryciu. Tutaj, proszę Państwa, dla, zdecydowanie to jest, to jest zdrada. Tak. Tutaj dla tych, do których to, to trafia, no jestem bardzo ciekawa Państwa komentarzy. Jest to zdecydowanie taka sytuacja i tutaj ktoś już myśli o rozwodzie. Dobrze, zobaczmy, czy tutaj w rezultacie może jeszcze to nie jest rozwód, chociaż tu już mi się pokazuje jakaś wizyta, przynajmniej wizyta u adwokata, ale kłótnia, awantury, no to na pewno, bo tutaj jest bardzo nerwowa atmosfera w tym miesiącu. Yy, nawet takie straszenie, słuchaj, zostawię cię, odejdę, rozwiodę się z tobą, tego typu sprawy. No przykro mi, że takie to czytanie. Proszę pamiętać, że jednak, że okres okołourodzinowy jest zawsze najtrudniejszy, bo wchodzimy w kolejny rok życia i to jest dla nas nowy rok. W takim sensie nasz nowy rok życia. Rada dla Skorpiona.
A no właśnie, proszę Państwa, tu jest karta, która mówi o tym, że zostajemy, zostajemy na lodzie, że ktoś nas y, po prostu y, zostawia w sytuacji, kiedy mamy niedosyt. I to nie tylko chodzi o to, że nie mamy partnera nagle, ale też to, że zostajemy pewnie w trudniejszej sytuacji finansowej. Więc ta karta mówi, żeby te sytuacje, te sprawy finansowe dogadać. I tutaj jest właśnie to przemyślenie, dlatego może to się pokazało. Ta karta mówi również o tym, żeby jednak próbować zawalczyć, bo nie pozwolić się tak zostawić na lodzie. Natomiast tu wygląda, że to wy będziecie jednak te decyzje jakieś podejmować i może to być, dotyczyć to po prostu was. Dla singli, może ja dla singli wezmę inną talię, żeby to się nie mieszało. Dla singli weźmiemy inną talię. Co dla singli spod znaku Skorpiona? Co dla singli spod znaku Skorpiona? Single spod znaku Skorpiona. Co tu się może pojawić u Was? Kto się może pojawić? Jaka sytuacja? W podróży możecie kogoś poznać, możecie wyjechać z kimś i tam się może zadziać. Dla singli lepsza sytuacja. Możecie kogoś poznać, umówić się. Może to być randka wyjazdowa, czy na przykład umawiamy się, że wyjeżdżamy, nie wiem, za miasto, wyjeżdżamy, nie wiem, do kina i tak dalej. I może się coś tutaj zadziać, bo mamy asa monet. As monet to jest szansa na zbudowanie czegoś stabilnego. Natomiast w tej karcie mm, rydwanu mamy nie tylko podróż, wyjazd, ale również takie przyspieszenie, że jakby byliście do tej pory singlami, to tu mi się pokazuje jakieś, jakieś umowy, umówić się na randkę, umówić się na coś, tak? Czyli możemy się umówić, że na przykład teraz się będziemy spotykać. W takim sensie też umówić, tak? Bo to są jakieś ustalenia. Czyli ustalamy być może, że wyjeżdżamy, ustalamy, że być może coś zaczynamy razem. Tego Państwu życzę. Bardzo dziękuję za wysłuchanie. Życzę dużo miłości oczywiście i serdecznie pozdrawiam.